Siemaneczko, ja jestem Malpa, to jest mój kolejny odcinek mojej serii Let's Play Minecraft Skyblock. W dzisiejszym odcinku zostaną dodane nowe misje, które mi polecili gracze. I do tego będę musiał stworzyć nową komorę spawnującą się i dzisiaj się tym zajmiemy w odcinku nowym. No, następnym, tylko nie wiem, właśnie myślę, gdzie tą komorę wybudować. Myślę, że ją wybuduję gdzieś 10 na 10, tylko nie tak wysoko, tylko po prostu... A myślę, że tam sobie zrobię takie przejście. No, biegnij rzecz. O. No i myślę, że tu właśnie będzie coś w tym stylu. A niech będzie. Tylko nie wiem na jaką daleko. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. 1 na 2 na 3 na 4 na 15, dobra. I raz, dwa, nie. To będzie raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Kurde. Trochę kobla stracę. Ja z tego co widzę, to ta platforma będzie niewymiarowa. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Kurde, miałem zbudować 10 na 10, a zrobiłem w tym momencie nie wiem co, jakieś... A. Kurde, aż nie wiem co mam robić. Nie. Fuck. Dobra, nie no, sorry, będę musiał burzyć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. To nie może tak być. Tam bym musiał 20 kratek, a to mi 20 na 20 to mi zajmie ho ho. Albo... <laughs> No nie wiem co mam zrobić. 10 na 10 to będzie... Nie, zrobię 10 na 10 i zburzę resztę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Kurde. Tyle kobla poszło. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
Ale się pomyliłem. Mam nadzieję, że wam moja seria się nowa podoba, którą kręcę z kolegą. Zobaczymy, co z niej będzie. Może też wam się spodoba i będziecie dać nam jakieś dodatkowe zadania. Te nowe zadania będą, chyba one są od podpunktu 31. Więc będziecie mogli sobie obejrzeć, zobaczyć te zadania. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, osiem. No bo widzę, że chcieliście, żeby seria była no dłużej. Więc mówicie i macie. Powiem wam, że będzie trudno zbudować domek na drzewie. Ale może jakoś dam radę. W końcu muszę jakoś dać radę. Oby mi kobla nie brakło. Aha, fajnie, siekierką. No i ładnie. Myślę, że taka komora spawnująca wystarczy, tylko teraz raz, dwa. Aha, teraz muszę drogę zrobić też na dwa. I tu po prostu zrobię jakieś drzwi podwójne takie. O, i raz, dwa, trzy, cztery. Jest dobrze. Myślę, że taka komora będzie w sam raz, nie ma nad czym myśleć, żeby jakieś, nie wiadomo, jakieś duże czy coś w tym stylu, bo to według mnie nie ma sensu. No, to znaczy miałoby sens, gdyby łatwiej się te surowce zdobywało. To znaczy tego kobla, bo z drewnem to na przykład mi łatwo idzie, bo nie tracę co chwilę tak jak kobla, bo kobel mi co chwilę do lawy wpada. O. Na wysokość 3, bo z tego co mi się wydaje, to właśnie endermany są wyższe. A właśnie trzeba No, muszę też je zabić. Dobra, to posłuży nam jako rozpoczęcie dachu. Wiem, że mi się już nie chce tego kobla wydobywać, więc resztę dokończę z drewna. Mam nadzieję, że się nie obrazicie. Nie no, bo tego kobla to naprawdę się trudno wydobywa. <laughs> Żeby mi się zaraz nie zaczęły spawnować jakieś moby. Widzicie, musiałbym ile jeszcze tego kamienia wydobyć. Na jeden stack potrzeba około 1 kilofa, albo reszta przepada. Moje pytanie, czemu tu jest tak jasno? No już trochę ciemniej. Ale nie... Czemu tu tak jasno jest? Może nie wiem. Napiszcie mi w komentarzach, czy to drewno tak wpływa, że tu jest jasno, bo przecież tam jak zbudowałem, to było tak ciemno. Na razie zrobimy coś takiego, taka prymitywka. A jak coś, jeśli to będzie wina drewna, to mi napiszcie to w komentarzach. A ja będę powydobywam sobie cobblestone'a. No widzicie, no, ten mój sposób, o, do lawy wpadło, o, znowu do lawy, znowu, nie. No to jest tak, monotonne. Przepaliłem sobie trochę tego już. Dobra, 24, a chyba trzeba 40, więc jeszcze nie pora. A tu zobaczymy, co tu się dzieje. No, jak widzicie, nie jest najgorzej. Zaraz wam pokażę, ile tego się uzbierało. Jak widzicie, sporo. Idę to schować do skrzyni.
Dobra, więc w tym odcinku to na tyle. Żadnej misji nie wykonaliśmy, tylko wybudowaliśmy sobie coś takiego. A i myślę, że do następnego odcinka poprawię to. No to i tak to brzydko wygląda jak coś. Więc do następnego odcinka na pewno to poprawię. I wykonamy sobie kilka misji znowu, więc jeśli wam się odcinek podobał, więc komentujcie, subskrybujcie, plusujcie i polecajcie moje filmiki znajomym. I czekajcie na następny odcinek, który pojawi się już niedługo. Na razie.